Hejka moi kochani, chciałam zacząć tego vloga, jak widzicie jestem nie dzisiejsza, w sensie widzicie, co się dzieje na mojej twarzy i w ogóle mm, mam dużo pryszczy, mam tutaj też e, wysypkę, więc e, dzisiaj idę do pracy bez makijażu. Słyszycie też, że jestem troszeczkę chora. E, ogólnie rzecz biorąc, e, dzisiaj idę na dwanaście godzin do e, pracy, w, jutro idę na cztery, w środę już nie idę, mam wolne, jadę wieczorem do mojego domu rodzinnego, będę w czwartek rano, no i będę u mnie w domu. Z tego, co będzie się też działo w tym vlogu, no to w niedzielę mam rodzinę, kończę dwadzieścia trzy lata, więc em, ten dzień spędzę z narzeczonym i rodziną. Więc tutaj też się to będzie działo. Dzisiaj urodziny ma moja siostra. Niestety chyba przed pracą nie zdążę do niej zadzwonić, bo wiem, że jest w szkole, więc będę musiała to zrobić na przerwie w pracy. I chciałabym Wam pokazać w ogóle, co będziemy w tym vlogu czytać. Jest to książka, którą Wy wybraliście, którą wczoraj zaczęłam troszeczkę czytać, ale nie dużo, tylko wstęp, więc nie konkretne opowiadanie. Jest to Cud miód malina. Ja w ogóle liczę, że jakimś super trafem uda mi się ją skończyć bardzo, bardzo szybko. Ten vlog może mieć różnicę jakościową, ponieważ teraz nagrywam do Was aparatem, później będę nagrywać telefonem już w domu rodzinnym, więc e, ta różnica może z tego wynikać. E, aparatu nie zamierzam taszczyć przez całą Polskę, bo mi się po prostu nie chce, bo walizka mi się popsuła i muszę mieć miękką torbę, więc e, wolę tego uniknąć. Mam tu książkę Cud miód malina Anety Jadowskiej. Jest to moja pierwsza w ogóle książka Anety Jadowskiej, którą przeczytam. Jest to kronika rodziny Koźlaków, czyli coś na początek. Ja bardzo chcę przeczytać serię z Nikitą yy, i cały czas mówię mojemu chłopakowi, że chcę ją na urodziny. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyniknie. E, tu mam Cud miód malinę. E, jest to dość gruba książka, ale ponoć bardzo wciągająca. E, ja liczę, że mi pójdzie o wiele szybciej niż z Miedziakami, bo jak wiecie, Miedziaki były moim rozczarowaniem ostatnim, więc liczę, że ta książka będzie naprawdę dobra. Ja się z Wami żegnam, idę do pracy. Odezwę się później. Hejka kochani! Witam Was dzisiaj w tym pokręconym dniu. Dzisiaj jest środa, dzisiaj wyjeżdżam do domu, dzisiaj bardzo dużo się dzieje. I przez to, że wczoraj dużo sprzątałam i czytałam, ale nie nagrywałam, to przychodzę do Was dzisiaj. Tak jak mówiłam, w tym, tym vlogu bardzo dużo się będzie działo. W poniedziałek mieliśmy drugą miesięcznicę zaręczyn. E, głupota, niektórzy to liczą, niektórzy nie. Miły dzień, ale nie spędziliśmy go razem, byłam dwanaście godzin w pracy. W poniedziałek moja siostra miała urodziny, wczoraj miała moja kuzynka urodziny. E, I teraz zbliżamy się do piątku, kiedy moja przyjaciółka będzie miała urodziny, więc bardzo e, czas taki intensywny. Ja chciałabym Wam pokazać, co kupiłam, bo kupiłam sobie coś, mam tu tableta w środku, ale no niedługo go nie będę miała, bo idę na uczelnię i biorę laptopa, żeby przerabiać dla Was filmik. Mam tu taką torbę książka, e, która jest od Nadwyraz. Kupiłam ją wczoraj w Empiku za dwadzieścia złotych, w sensie, bo ja mam zniżkę pracowniczą. E, I mam tutaj e, definicję książki, Tutaj są przeróżne definicje, które odpowiadają temu, dlaczego mogę sobie kupować książki i mój narzeczony powinien to zrozumieć. Bardzo mi się to podoba. No i ogólnie taka torba jest dla mnie fajna, bo ostatnio zaczęłam, jak idę do pracy, mieć takie torby na jedzenie, noszę sobie swoją małą torebkę z potrzebnymi rzeczami i takie torby. No i na książkę jest to fajne, ponieważ moje etui jest w stanie opłakanym, mam je siedem lat, drugie mi się urwało i popsuło. No i moja siostra ponoć ma mi kupić na urodziny etui, bo kazała mi sobie je wybrać, więc jestem tego pewna. Ale taka torba będzie idealna, bo dzisiaj jadę do domu i właśnie tutaj włożę sobie książkę i zabiorę ją ze sobą. Więc takie coś sobie kupiłam. E, mam paczuszkę i też chcę Wam powiedzieć jeszcze o Cud Miód Malina. Czytam tą książkę i jestem na czterdziestej stronie, więc zatrważająco się nie ruszyłam. Ale Cud Miód Malina naprawdę mi się podoba. Dzisiaj podczas jazdy zacznę trochę podczytywać. Mam nadzieję, że uda mi się dojść do jakiejś dwusetnej strony. Zobaczymy, jak to będzie. Książka mi się podoba i zobaczymy po prostu, jak to będzie dalej. Na razie jestem zafascynowana Jadowską i tym, jak ona pisze. Jadowska jest naprawdę super autorką. To jest moja pierwsza przygoda z nią, więc się jeszcze napawam tym pięknem, ale naprawdę mi się bardzo ta książka podoba. I dobra, wracając książka książką, mam tu kolejną książkę tutaj od wydawnictwa i coś mi tutaj tak, mm, e, jakiś jest dodatek, bo coś mi tutaj tak grzechocze. Zobaczymy, co to za książka. E, właśnie odebrałam ją wczoraj z paczkomatu, ale tak jak mówiłam, wczoraj nie nagrałam i strasznie wieczorem to odebrałam, a potem byłam z moim narzeczonym. Ojeju, ile tu jest cudownych rzeczy! Dobra. Mam tę książkę A B Jimenez, czyli Życie jest zbyt krótkie. Jest to książka, która autorki, która napisała To tylko przyjaciel. I ja tamte, tamtej książki nie przeczytałam wtedy, bo dostałam ją do recenzji, miałam ją dostać, ale jej jakoś tam nie chciałam przeczytać <laughs> wtedy zbytnio. Książka ma premierę dziesiątego listopada, więc do dziesiątego listopada na pewno ją przeczytam. Zostawię ją jednak chyba w domu, a nie będę zabierać ze sobą, bo nie wiem, czy mam ochotę na romans. Ale jak tu wrócę trzeciego, to wtedy do niej usiądę. Jest tutaj taka książeczka. Jestem bardzo jej ciekawa, bo tutaj, tutaj po prostu z tego, co czytałam, to nie jest taka typowa miłość. Mam tutaj prawnika, która poznaje youtuberkę, więc coś ciekawszego uznałam, że się oczywiście skuszę. A tutaj mamy taką karteczkę, żyj tak jakby miało nie być, jakby jutro miało nie być, kraje, które chcę odwiedzić i rzeczy, które chciałabym zrobić. A, coś cudownego spadło mi. No i ołówek, życie jest zbyt krótkie. Ołóweczek mi się przyda, bo ja jak jeżdżę do domu, zaznaczam sobie cytaty i muszę mieć ze sobą ołówek, więc ołówek już zabieram ze sobą dzisiaj. No i to tyle na chwilę obecną. Idę sobie zjeść frytki i wychodzę na uczelnię zaraz.
E, no i potem idę do dentysty, więc odezwę się do Was wieczorem, pewnie jak już się spakuję e, i będę po prostu jechała do domu. Dobra, lecę, kochani. Pa! Hejka, kochani, pamiętacie, jak Wam kilka dni temu mówiłam, że jadę do domu i będę nagrywać dla Was vloga domowego? Nic z tego nie wyszło. W ogóle jeżdżenie do domu w moim przypadku to jest bardzo intensywny okres i ja w ciągu dnia spotykam się z koleżankami, spędzam czas z rodziną, załatwiam coś, co muszę załatwić i tak też było tym razem, nie mówiąc już o nauce i o tym wszystkim dookoła. Dlatego też e, <laughs> wyszło z tego praktycznie nic. Ja mam tutaj e, kilka newsów. E, wracam, kontynuuję tego vloga już w domu. E, dzisiaj wróciłam e, do domu i ledwo co patrzę na oczy. Miałam taką relaksacyjną kąpiel. Mm, moje urodziny minęły. Jeśli chodzi o prezenty, no to dostałam prezent od siostry, ale go odbiorę. Mm, a tak naprawdę dostałam no, pieniążki, więc prezentu jako tako nie dostałam. Jeden duży prezent mam właśnie na kolanach, chcę Wam go pokazać. No i zamierzam sobie też kupić pewne książki, które też zobaczycie w tym vlogu. No ale pokażę Wam, co tu mam. Mój prezent w tym roku jest dość praktyczny. To jest coś, co ja potrzebowałam, a szkoda było mi na tym pieniędzy, a to jest coś, co potrzebuję to nawet bardzo. <laughs> Jest to psychologia akademicka, podręcznik. E, tu mam tom pierwszy, jeszcze zafoliowany, dzisiaj przyszedł z dwa tysiące dwudziestego roku. Ogólnie te podręczniki są mega drogie. Cena okładkowa to jest sto osiemdziesiąt złotych jednego podręcznika. E, i, ale ja naprawdę potrzebuję tego podręcznika do nauki psychologii, a, no bo zaczęłam psychologię, więc e, potrzebuję po prostu tego, aby móc się uczyć. No i mam tutaj również e, też część numer dwa. E, no i te dwie książeczki dostałam od mojego narzeczonego rodziców. E, no, aby był ten prezent taki bardziej praktyczny, no i od mojego narzeczonego tutaj też on się gdzieś tam złożył. Um, ogólnie rzecz biorąc, to jest coś, co potrzebowałam, coś, co mi się na pewno przyda, więc bardzo, bardzo się cieszę, że to mam. E, tym bardziej, że mogłam już poczytywać to w moim mieście rodzinnym, tylko dostałam jakby starsze wydanie, więc wiem, że mi się to przyda i dobrze mi się to czyta. E, wróciłam, mam herbatkę tam w nowym kubeczku, który dostałam na urodziny od przyjaciółki, ale to pokażę Wam kiedy indziej. E, I ogólnie rzecz biorąc, czytam dalej Cud Miód Malinę, jestem na dwusetnej stronie. Bardzo dobrze mi się tą książkę czyta. Jestem tak zafascynowana Jadowską, że chcę kupić całą serię o Nikicie. E, ogólnie e, bardzo przyjemne są te opowiadania. Ja aktualnie jestem na czwartym. E, no i bardzo dobrze mi się ją czyta.
No, połowa jeszcze przede mną, jestem tak naprawdę w połowie. A dzisiaj zaczęłam też czytać, słuchać bardziej życie, seksualne życie Polaków. To jest ta książka i powiem Wam szczerze, że troszeczkę jest na razie wulgarna, <laughs> ale zobaczymy, jak to będzie. Ja czytałam prostytutki tych autorów i podobały mi się, ta książka mi się podobała. Jestem ciekawa, jak to, bo jak na razie jest bardzo, bardzo wulgarna i nie wiem, czy mi to odpowiada. Ja napiszę jeszcze maila do jednej z pań. Mamy coś załatwić i mam jeszcze w planach, wzięłam sobie zeszycik, żeby powpisywać, co czytałam, bo tutaj, z tego co widziałam, skończyłam na trzydziestu ośmiu książkach i ostatni raz w maju to po prostu aktualizowałam, więc muszę zaktualizować mój zeszycik teraz albo rano. No i dobra, lecę czytać po prostu, póki mam jeszcze czas. Hej moi kochani, witam Was dzisiaj w niedzielę, tutaj jest sztuczne światło za mną. Jak widzicie, dalej są kartony, dalej jest nie, nie rozpakowane wszystko, ale nie zamierzam tutaj się tego wstydzić, tak aktualnie mam. E, ogólnie rzecz biorąc, czytam Cud miód Malinę, jestem... Patrzcie, mam nowe etui, od siostry dostałam na urodziny, takie z Paryżem. W ogóle powiem Wam o tym etui, że jestem w szoku, bo mam etui z różowej fabryki sprzed ośmiu lat i jaki duży progres zrobili w tworzeniu tych etui, jakiej one jest jakości, to jest po prostu masakra. E, ale mam tutaj cud miód malinę w środku e, i jestem na stronie dwieście pięćdziesiątej dziewiątej. Czytam według mnie najgorsze opowiadanie chwili obecnej. E, już Wam powiem, jakie to jest opowiadanie. E, Eskapada Narcyzy Koźlak. Strasznie mi się nie podoba. <laughs> Nie, przepraszam. E, źle powiedziałam. E, to jest e, opowiadanie Niepozorny talent. Strasznie mi się ten e, na razie opowiadanie nie podoba. Chciałabym jak najszybciej przez nie przejść, bo wcześniej mi się bardzo podobało. Więc to mam tutaj. A chciałam Wam powiedzieć, że wczoraj byłam w kinie. Ostatnio z moim narzeczonym tak kulturalnie podchodzimy do wielu rzeczy i e, po zajęciach poszliśmy do kina. I poszliśmy do tego kina i powiem Wam szczerze, że jestem taka e, zadowolona. Byliśmy na filmie Spencer. E, mój facet mnie po prostu zaskoczył, bo z reguły idzie na to, na co on chce. A ja jednak bardzo lubię taką tematykę, w ogóle uwielbiam Dianę, ale tematykę dotyczącą królestwa oczywiście bardzo lubię i chciałam na ten film pójść. Byłam przerażona tym, co, z czym wszyscy, czyli Kristen Stewart i jej rolą Diany, no bo Zmierzch, <laughs> tak? Widzę ją od razu w Zmierzchu. I powiem Wam szczerze, że no niestety widzę ją w Zmierzchu, tak?
No niestety ta aktorka jako jedna z e, chyba pierwszych, bo raczej te postacie Diany były idealnie dopasowane, że wyglądały praktycznie jak ona. Christian, no wystarczy, że się skrzywi i widzę Bellę, nie? Więc tu jest według mnie mały problem. Ale ogólnie jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że byłam na tym filmie. Jest naprawdę genialny film. Um, on jest nostalgiczny, on jest dramatem, nie każdemu może się spodobać, bo można zwrócić uwagę, że w nim mało się dzieje. Ale to jest taki film, gdzie to drugie dno jest tak rozszerzone, że możemy go oglądać tak normalnie, czyli widzieć obraz i tylko to przyjąć, a znając historię Diany, znając wszystko, możemy analizować to bardziej i wtedy powstaje nam zupełnie inna płaszczyzna. To y, bardzo mi się podobało, to ja akurat analizowałam tę drugą płaszczyznę, y, no po prostu film był bardzo, bardzo dobry, więc y, no polecam Wam, y, a ja właśnie siadam do nauki, zaczyna mi się niedziela, y, mój drugi dzień zjazdu i siadam do nauki, później dla Was coś też nagram. Hej moi kochani, witam Was dzisiaj. Widzicie, co mi tu wyskoczyło, masakra jakaś, ale dobra. Zaczynajmy, a wręcz nawet kończmy. Zostawiłam sobie pięćdziesiąt stron Cud Miód Malina, aby z Wami dokończyć tą książkę. Jeżeli chodzi ogólnie o tą książkę, to ja jestem w ogóle zachwycona tą książką. Czekam teraz na Dorę Wilk, którą kupiłam od Jadowskiej. Jeżeli chodzi o Cud Miód Malina, jest naprawdę uroczy zbiór opowiadań. Ja nigdy nie sądziłam, że opowiadania mogą mi się podobać. A mogą! I to jest dowód. Cud Miód Malina jest książką, przy której pierwszy raz czuję, że opowiadania są <laughs> dla mnie. E, książką, przy której się śmieję, dobrze bawię, która mnie rozwesela, e, która sprawia, że chce mi się czytać dalej. E, Cud Miód Malina jest to naprawdę fenomenalna pozycja. E, dla młodych, ale też dla takich starszych jak ja. Naprawdę świetnie się odnajduję w tym zbiorze opowiadań. Jest to też fajna książka, żeby czytać ją starszy z młodszym. E, to jest też coś fajnego. Ja aktualnie, no zostało mi, tak jak Wam mówiłam, te pięćdziesiąt stron tak naprawdę mniej, bo to jest jakiś dodatek Harda Horda, więc tutaj też to wliczam. E, a wieczorem miałam już to przeczytać, ale uznałam, a skończę sobie z Wami tego vloga. No i mam tutaj coś jeszcze. Ze względu na to, że skończę sobie z Wami vloga, to wzięłam sobie też inną książkę. Jest to Godzina wychowawcza. E, rozmowy o polskiej szkole, jak na razie o szkole trochę, trochę też o życiu ludzi, którzy w tej szkole mm, uczyli. E, aktualnie jestem na trzydziestej stronie na sto cztery, sto pięćdziesiąt? sto pięćdziesiąt cztery. Jestem na trzydziestej stronie. E, no i dobrze mi się na razie to czyta, zobaczymy. Chciałam Coś takiego cienkiego, coś takiego fajnego, żebym teraz mogła przeczytać przed Kirkę, bo chcę później przeczytać Kirkę, więc chyba nie dam Wam wyboru, co mam przeczytać kolejne, tylko będzie to po prostu Kirkę i w kolejnym vlogu będzie to Kirkę, a podczytuję sobie godzinę wychowawczą. A oprócz tego też słucham książki w audiobooku. Jest to książka Życie seksualne Polaków, miśników po prostu. Powiem Wam szczerze, że tak jak prostytutki mi się podobały, w sensie coś z tej książki wyciągałam dla siebie, tak w tym przypadku, no niestety jest troszeczkę klapa. Miśnikowie opisują tutaj według mnie na razie takie skrajności. Okej, ja nie mówię, że nie ma osób, które lubią e, bardzo intensywny seks, bardzo wyszukane formy seksu. Nic do tego nie mam, e, ale nie wydaje mi się, żeby to była większość. A książka jest przedstawiona w taki sposób, że ja myślę, że wszyscy Polacy mają takie upodobania seksualne. Jak na chwilę obecną, no takie sobie, ale kontynuuję, bo myślę, że będzie coś ciekawego dla mnie, jako dla przyszłej osoby, która będzie pracowała z więźniami, z młodzieżą niedostosowaną społecznie. Też ciekawe są tam, jako też psycholog, przyszły psycholog, wydaje mi się, że warto wiedzieć o takich rzeczach. Są też opisane różne strony, różne fora internetowe, które służą właśnie zaspokojeniu potrzeb seksualnych w różnoraki sposób, więc wydaje mi się, że to naprawdę warto wiedzieć. No więc kontynuuję, no trochę tak mm, ciężko mi się to kontynuuje, ale kontynuuję. No i te dwie książki czytam. Ja Cud Miód Malinę zaraz skończę i dam wam znać, jak mi się podobała. Hej moi kochani, jest czwartek, czuję się, jakby była niedziela, bo jest wolna. Ja mam czas, żeby dokończyć tego vloga, bo zaczęłam pisać inne książki, ale nie nagrywałam vloga, bo miałam ogólnie zjazd w, w weekend, a wczoraj byłam ze znajomymi właśnie z psychologii w pewnym lokalu, więc no nie nagrałam końcówki, bo nie miałam kiedy, wczoraj też była uczelnia, we wtorek praca, w poniedziałek praca, bardzo dużo się u mnie dzieje i wszystko jest takie szybkie. Ja się chciałam z wami podzielić moimi wrażeniami odnośnie Cud Miód Malina, bo skończyłam tą książkę. Jeżeli chodzi o tą książkę, to jest ona genialna. Aneta Jadowska mnie naprawdę oczarowała swoim pisaniem. Jej opowiadania, pomimo że są opowiadaniami, opowiadają różne historie Maliny w roli głównej, to spalają się w taką całość. Nie do końca czułam, że jest to opowiadanie. Czułam, że Ona tak naprawdę spala nas tą historią i bardzo mi się to podobało. Cud miód malina jest to książka, która no, oczarowała mnie. Jest to na pewno bardzo, bardzo dobra książka. I ja no nie mogę się trochę, że sięgnę po coś więcej Jadowskiej. Powiedzcie mi, czy gdzieś znajdę, bo jakby nie jestem jeszcze ogarnięta w tych całych jej książkach, w tych seriach, które ona ma, czy znajdę więcej coś dotyczące maliny i koźlaków, bo strasznie mi się spodobała ta historia i jest ona dla mnie naprawdę czarująca, więc e, chciałabym zapoznać się po prostu z większą ilością e, takich historii. E, Aneta Jadowska no, jest jedną z lepszych e, po prostu autorek, które podczytywałam i bardzo mi się ta książka podobała. E, Jest ona urocza, e, magiczna, śmieszna czasami, wzrusza też czasami i jest to książka, która na pewno zostaje mi na długo w pamięć. Dla kogo jest to książka? Wydaje mi się, że to jest właśnie książka, która może łączyć pokolenia. W takim sensie, że jeżeli chcecie przeczytać ją z młodszym rodzeństwem, to jak najbardziej. Wydaje mi się, że jest to książka odpowiednia i dla młodszych, i dla starszych. Co prawda jest tutaj chyba jedno przekleństwo czy dwa, dlatego jest ona na fantastyce dla dorosłych, ale wydaje mi się, że dla nastolatka jak najbardziej, wiecie, i tak się z tymi przekleństwami spotykamy, więc e, wydaje mi się, że można przeczytać tą książkę. Ona jest naprawdę fenomenalna i też super wprowadza w taki świat fantastyki, ale w taki humorystyczny. Jadowska ma naprawdę fajny styl i to nie jest pierwsza książka Jadowskiej, którą czytałam, bo czytałam kiedyś Trupa na plaży, a raczej, a raczej przesłuchałam i nie byłam zachwycona za bardzo. A Cud miód malina po prostu jest fenomenalną książką i bardzo się cieszę, że miałam okazję tą książkę przeczytać. No dobra, nie przedłużam. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. E, bardzo się cieszę, że byliście ze mną przez ten czas. No i do następnego, w którym będę czytała Kirkę, ale jeszcze w planach mam jeszcze jedną książkę i jeszcze jedną, którą czytam. Więc zapraszam Was z chęcią do kolejnego vloga, którego zaczynamy już zaraz. <laughs> No a Wam życzę miłego dnia, tego wolnego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!